Dokładnie 30 lat temu, w kwietniu 1989 roku w Pałacu Namiestnikowskim w Warszawie doszło do porozumienia między ówczesną władzą i opozycją solidarnościową, skutkiem czego były zakończone obrady Okrągłego Stołu. Zawarte porozumienia znacząco wpłynęły na upadek systemu komunistycznego i przemiany polityczne, które były dostrzegalne nie tylko w Polsce, ale również w całej Europie Środkowo-Wschodniej. W piątkowy wieczór członkowie Forum Obywatelskiego Sandomierza na Zamku Królewskim zorganizowali wyjątkowe spotkanie dla miłośników współczesnej historii. Gościem spotkania pod tytułem Od Okrągłego Stołu do Demokratycznej Polski był sędzia Jerzy Stępień, były prezes Trybunału Konstytucyjnego, współtwórca reformy samorządowej z 1998 roku. O istocie demokracji oraz o jakże ważnym jej znaczeniu dla Polaków wypowiedzieli się Danuta Paszkowska i Mieczysław Godyń, organizatorzy spotkania.
To jest nie tyle debata, co właściwie spotkanie z sędzią Jerzym Stępniem. Nie przewidzieliśmy tego w formie debaty, raczej właśnie jego takie opowieści o tych dawnych czasach. Prawdę mówiąc, liczyliśmy, że trochę młodzieży szkolnej przyjdzie, bo to głównie dla nich miało być. Akurat tak się składa, że to nasze pokolenie pamięta to wszystko, a to chodziło o to, żeby młodym ludziom powiedzieć, jak było naprawdę. Pan sędzia był uczestnikiem obrad Okrągłego Stołu. Później Danusia powiedz o tych...
Ja będę prezentować sylwetkę pana sędziego, który właśnie przybył w tej chwili.
Będzie prezentować sylwetkę.
I to jest takie spotkanie, raczej właśnie nie debata, tylko spotkanie, którego celem jest przywołanie tamtego wydarzenia i być może, i tu liczymy bardzo na pana sędziego, uświadomienie nam, jak bardzo było to przełomowe wydarzenie.
Natomiast o aspekt współczesnego rozumienia demokracji w swojej wypowiedzi zahaczył burmistrz Sandomierza Marcin Marzec, który piątkowe spotkanie objął swoim honorowym patronatem.
Ktoś powiedział, już nie pamiętam kto, że demokracja jest fatalnym systemem, ale póki co nie wymyślono niczego lepszego, niczego mądrzejszego. Demokracja, możliwość swobodnego wypowiadania się, formowania myśli, dzielenia się tymi myślami z innymi, tak? Przekonywanie nawzajem ludzi. Uważam, że w kulturalny sposób jesteśmy w stanie to robić, po to, żeby większość mogła podejmować później decyzje. No taka demokracja jest.
Minione wydarzenie organizowane przez Forum Obywatelskie Sandomierza było elementem cyklicznych spotkań tematycznych.